Pora na nagranie Miasteczka Nowoczesnego. I nagle ściana robi się tak ciekawa. Ciekawe, co to za farba. I witajcie. Z tej strony oczywiście Angius. Yy, tak wiem, że wczoraj powinny być porażki. Coś jedzie na sygnale za oknem. Mam nadzieję, że tego nie słychać. Yy, tak, wczoraj miały być porażki, ponieważ wczoraj była środa. Ale tak wyszło, że dzienna obsówka się nam zrobiła. Znaczy, mnie się zrobiła, <laughs> tak. Ech, ale cóż, ale za to mm, zaczniemy trzeci odcinek Miasteczka Nowoczesnego. Ach, tak. Trzeci odcinek Miasteczka Nowoczesnego. <laughs> Czyli chyba największej porażki w historii polskiej sceny Makera. Jeśli w ogóle mogę tak mówić, bo niektórzy mówią, że ze sceną mam tyle wspólnego, co... nie wiem... Hmm. Tygrys syberyjski z ukleją. Czy coś w ten deseń. Ale nic, nie przedłużając, bo przecież nie chcemy, żeby marnować czas na gadaninę, skoro można grać. Zaczynajmy. Czytaj profil, Angius, czytaj grę, dwadzieścia trzy dwadzieścia, tak, to będzie to. I... Mm, niech no ja się zorientuję, co tu się dzieje. Dawno nie grałem. Walczymy z Arktosami. Wciąż pudłujemy oczywiście. Seiya nam zginął. E, mikstura S P, mikstura S P, Sonic dostaje nowe ataki. Da się tutaj kogoś uleczyć? Atak. Yume, ty jesteś jakąś tam kleryczką? Nie. Tails? Nie. Sonic? Sonic heal! Co jest? Nie mogę wybrać, kogo chcę healować? Dobra, healuj sam siebie, pieprzony egoisto. Marcos, ty coś masz? Seiya, Seiya oczywiście padł. E, ekwipunek nie, nie chcę ekwipunku, chcę plecak. Na, goddammit.
Coś przełączyłem. Dobra, pobiegajmy dalej. What the fuck? Pięć Arktosów? Dobra, trzeba to przespacjować. W dodatku praktycznie ich nie trafiam. Super, bosko po prostu. Ach. Jeśli będzie więcej takich walk, to będę je chyba po prostu wycinał, bo to nie ma sensu. Nie ma sensu kupować kredensu. No, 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 ostatni Arktos. Dobra. Mm. Dobrze, to będzie... Chyba że dam radę uciec. Tak, dam radę uciec, dobrze. Nie za często. Całe szczęście, że tak łatwo można uciec. Tam, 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 tam. Eee, Lucyferow. O co biega? O, yy, wybaczcie, krótkie cięcie. Ech. Wybaczcie mi to krótkie cięcie, ale już wracamy do gry. W porządku, możesz oddać nam swój pierścień? No tutaj większej głupoty tak jakby nie słyszałem. Tak? Przechodzimy do gościa. Słuchaj, potrzebuję twojego pierścienia, możesz mi go łaskawie oddać? A on z pewnością powie, że z miłą chęcią nam go odstąpi. No, dokładnie. Prędzej... Aha, czyli... Aha, ha, jakie zabawne. <laughs> Prędzej by na mnie lodowe sople spadły i spadają. Prędzej by mnie pokopało i go kopie prąd. Aha, ha, się uśmiałem. <laughs> Także tego. Eee...
Inne uderzenie pięścią. To, yy, a może to użyję. Hehe, nie, wciąż się nie mogę pozbierać. Aha, takie, takie to zabawne kopnięcie. Eee, Sonic Flare. Typhoon. Ratatouille. Szybko padł. Boss padł szybciej niż większość tych band Arktosów. siedemdziesiąt jeden euro. Seiya. Eee, but... That... Eee, yep. Chodźmy szukać swojego młodszego brata. Let's go! Dum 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 dum. Ech, tak sobie myślę, że Sonic musi być Francuzem, bo wyjątkowo szybko biega i doskonale radzi sobie z ucieczką przed wrogami. Tak w ogóle to wiecie, że... Ło! Las klonów. Nieźle. O, jakiś nowy typ Arktosa? Eee, uciekł. Co jest? Tak w ogóle to... Tak w ogóle to... Wiecie, każdy kraj ma jakąś tam swoją sztukę walki, nie? Yy, na, nawet Polska. Tak zwana wiejska chuliganka, tak? Wykorzystywanie elementów otoczenia jako broni. Sztachety, łańcuchy i tak dalej. Mhm. We Francji też mają własną sztukę walki. Parkour. Sztuka spieprzania. E, jest ich za dużo, żeby mnie rozwalił. Będzie... Banzai. E, wstrętny demoniczny bałwany. E, no, żadnych pytań, to nie jest właściwy czas. Nie! <laughs> Super bohater, job twoją mać.
Ciekawe, czy w sklepach można kupić jakąś truciznę, żebym mógł go wyeliminować z mojej drużyny. Bracie, co ty tu robisz? O, tak, przytyć wcześniej. E, masz, co ty mieszkasz? E, tak, pomogłem wam. Gdzie ty jest? Dlaczego szukasz? E, ścigam Rubeusa. E, w, trzy dni przed tym, jak wyszedłeś. To już wiem, czemu nie... A, a. Helena mówiła nam, że mówiłeś jej, że nie że Rubeus będzie żyło. Rubeus będzie żyło? Gdzie to? <laughs> He, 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 he. Nie, także ten. Yy, Sonic jest, wulgaryzmu nie cytuję. Wow! Wow! Sonic, ty! Ty głupku! Ha! <laughs> Lol. Kiedy mnie z kijem zobaczył. Winter Slut City. Arktos. <laughs> Are you fucking kidding me? Co to ma być? Nie, ja się nie zgadzam. Nie. To jest... Będę musiał dziś zadzwonić do mojego psychiatry. Niech mi przepisze silniejsze leki. What the fuck? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Ja rozumiem, że jutro koniec świata i tak dalej, ale... Damn! Ty jesteś Arktos? Eee, lodowy oddech. Wow. Atak. Co ty masz? Krzyk. Mocniejsza pięść. Dobrze, użyj na nim mocniejszej pięści. Ty użyj... Igla. Bo czemu nie? Żelazna pięść. Nie taki Arktos straszny, jak go malują. <clears throat> Tam, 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 tam. Dół planszy. D, D, O. D. Da fuck. On chciał tylko, żeby Jakub zrobił mu loda. Umbar! Te, chcemy coś kupić. Luz. Dam, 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 dam. Zatrute, zatrute rękawice bokserskie. Dla Sonajka. Mam tyle kasy, że mogę kupić wszystko. Pistolet z żelaza. Pewnie. Dla Tailsa będzie. Yy, ta, smoczy hełm. Dwie sztuki od razu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Co się będę? Yy, miksturka S P, mikstura S P, lekarstwo S P. Yy, mikstury H P kupię trochę. siedemdziesiąt jeden powinno mi wystarczyć. Lol. Niam, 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 niam. Yy, także tego. <clears throat> Mm. No. Się ekwipujemy. Sorry. Zatrute rękawice. Hełm, smoczy hełm. Dlaczego nie? Tails. Magiczny łuk ognia. Hełm, dlaczego nie? Yume. Smoczy hełm. Dlaczego nie? Marcos, pistolet z żelaza. Poison Bullet Iron. Dobra, damy ci to, co tak z angielska sobie brzmi, bo chyba będzie fajne. Yy, I Super Saiyan. Hełm z brązu, smoczy hełm. Nie, nie dam mu w ogóle niczego. Niech zdycha. O, przy okazji sobie zapiszę. Pierwszy slot, drugi slot, trzeci slot, czwarty slot. Dom, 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 dom.
Tak by the way, to zapomniałem już, jak się tutaj zwalniało jego bieg. Nie powinniśmy tam wchodzić. A to dlaczego? pięćdziesiąt dolców za, na osobę. Tak, dobra. A. Chyba coś właśnie zepsułem. A nie, nie zepsułem. Dobrze. <clears throat> Polecamy się na przyszłość. Luz. Luzi guzi. Gdzie my teraz mamy iść? Do fabryki żywności, tak? Gdzie to może być? To, to wygląda na duży budynek. Ale widzicie wy ten poziom mappingu? To woła o pomstę do nieba. A Z osiem robi z tego nie wiadomo co. Dobra, mm, nieważne. Niech zsi sobie zsie. Nie wiem co, co tam, co tam lubi. Do. Do. Dobra, gdzie ja mam iść teraz? Do fabryki żywności. Gdzie jest fabryka żywności? Dół mapy, tak? Coś tam słyszałem o dole mapy. Tutaj nie. Tutaj nie. Nie, to jest in. Tutaj nie. <clears throat> Ło, kierunkowskaz, dobra. Chinatown, dół, fabryka. Dobra, idziemy do fabryki. A, nie chce mi się z tobą gadać. W sumie jak nam się tak udają te ucieczki, to możemy sobie pouciekać. Eee, podwładny wódz nienawistnych bałwanów. A, I Q czterysta. Żelazna pięść. Sonic Eagle. <clears throat> Ale tak w ogóle, jak już mówimy o I Q czterysta i tak dalej, to muszę się wam pochwalić. Brałem udział w testach Mensa. Przyszły wyniki. sto pięćdziesiąt sześć plus. Należę do Mensy. Aha. Wódz białych kicków. To bij dziada. Masz więcej gagów niż rozumu. Jaki bezwzględny. O, aż boję się gnoić jego gry. O, Hakuna Matata. Wybaczcie mi to cięcie, ale po prostu taki niespodziewany telefon. Dobra, wracamy do gry. Mamy iść tutaj, do Chinatown, czy gdzie? Mm, tu są jeszcze jakieś drzwi. Gabinet dyrektora. Nie da się wejść. Dobra, to idziemy tutaj. Mm. The fuck? Hmm. Do. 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 O co tu what the fuck? What the fuck tu chodzi? Are you fucking kidding me? The fuck? Wódz białych kicków. Masz piękny naszyjnik. Pobieły... Przema... Yy, pewnie przemarznie. He, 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 he. Hi, haha, jak zabawne. He, he, he. He, he. He, także... Także tego. Ha, ha. Ha, ha. Yy, Sonic Storm. Ło, zaatakował Sia. Żelazna pięść. Ratatouille. I padł. Ci bossowie są łatwiejsi od Ukrainek przy drodze. Mnie za to z radia nie wyrzucą, więc mogę sobie żartować. Yy, do fortecy Mo... <laughs> Tak, więcej gagów niż rozumu. On ma więcej palców niż rozumu. Więcej nosów niż rozumu. Lol. Eee, niebiański szlak. Dobrze więc, moi drodzy. Na niebiańskim szlaku zakończymy, ponieważ stuknęło nam już dwadzieścia minut. Ja teraz muszę się czym prędzej udać do psychiatry, bo już wiedziałem, że powinienem sobie umówić tę wizytę. Muszę się jakoś pozbierać. <laughs> Dobrze.
Także to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, polecajcie, lajkujcie, przesyłajcie, komentujcie, to już akurat chyba mówiłem. I cóż, do usłyszenia w następnym odcinku. Mam nadzieję, że następny odcinek wyjdzie już planowo. No, także tego. Także yy, zgaduję, że znowu mój kursor się nagrał, pomimo że był poza obszarem nagrywania. Dom, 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 dom. Ale dobra, nieważne, dwadzieścia dwie minuty tam mnie stuknęły, ja to oczywiście jeszcze yy, będę edytował, więc się skróci. Także jeszcze raz, yy, komentujcie, subskrybujcie, będziecie otrzymywali dzięki temu powiadomienia o moich nowych filmikach. Yy, I cóż, to by było na tyle. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach porażek R M A. I cóż, i cześć!